Cześć siemanko, z tej strony matrunerPL, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, dzisiaj znowu Lucky Bloki z widzami, słuchajcie. Każde 10 łapek w górę to jest jeden dodatkowy Lucky Block właśnie z komentarzem spod filmu, właśnie tego. I w następnym odcineczku możesz się pojawić, jeśli napiszesz komentarz i dasz łapkę w górę. Pamiętajcie, jeśli chcecie być właśnie na takim odcineczku, to zapraszam do łapkowania i komentowania. Słuchajcie, dzisiaj mapka właśnie z głową dealera, zobaczymy, czy nam się uda ją rozwalić. Przygotowałem dla was coś cudownego tam w środku w tej głowie, także czekajcie, czekajcie, zobaczycie, co tam będzie. Dobra, to słuchajcie, to tak, zaczniemy od razu z Lucky Blockami. Powiem wam, że naprawdę ostatnio przybyło was naprawdę sporo nowych widzów. Ogólnie dziękuję Koshiemu i dziękuję Gplayowi, bo naprawdę fajnie się z chłopakami dogaduję. I posłuchajcie, naprawdę zapraszam was do łapkowania i komentowania, bo będziecie w następnym odcinku. Dobra, to tak. Lecimy z jednym Lucky Blockiem, zobaczmy, co nam tu wypadnie. Sword, Lucky Sword, to fajnie, fajnie będziemy mieli się mogli czym bronić. A i właśnie, tutaj są właśnie na takich tabliczkach osoby, które wylosowałem z poprzedniego odcinka, także zobaczymy, kto to wypadnie, ale jeszcze nie teraz, musicie oglądać, żeby zobaczyć, kto tam będzie. Dobra, lecimy z Lucky Blockami, tak. Obsydian, o spoko, można zrobić ten portal, o fajnie. To zobaczcie, zrobimy od razu ten portal, że jak coś, to możemy się tam tepnąć. Czekajcie, tak się robiło? Dobrze, dobrze robi. O nie! Kurczaki. No nic. Będzie później trzeba może jakiś diaksowy ten sword będzie, to rozwalimy i przestawimy tu. Także zobaczymy, czy nam się uda odpalić ten portal. Ło, co za muzyka. Dobra, lecimy z kolejnym Lucky Blockiem. Chest. Dobra, tu mi się raczej nic nie przyda. Ale zobaczymy, książki. Kurde, te książki trzeba wywalić, bo one są bez sensu tak naprawdę dla mnie, z tego co wiem. Dobra, kolejny Lucky Block. O, konie, konie. Dobra, i kolejny Lucky Block będzie dla Jasimor.pl. Jasimor.pl. Okej, dzięki stary za komentarz, dzięki za łapkę. Mam nadzieję, że ci się podoba i cieszę się, że wylosowałem właśnie ciebie. Lecimy z kolejnymi Lucky Blockami. O kurde. I nie wiem, czy ryzykować, czy nie, ale dobra, jeszcze chwileczkę poczekamy, bo tutaj będą kolejne osoby, żeby ich nie zniszczyć, tabliczki, bo chyba się po prostu nie dowiemy. O kurczę, uciekaj! Uciekaj! Patrzcie, zombiak się zespawnował ostro. Dobra, kolejny Lucky Block. Świnie teraz, a z villagerem ostro. Ciekawe, ciekawe, bardzo fajne. Kolejna osoba to jest Very, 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 Very. Dzięki za komentarz, dzięki. Nie, TNT, nie! Kurde, ile TNT! O fuck. Zobaczcie, głowę wysadziło i woda poleciała ostro. Przepraszam cię, dealer stary. Zobacz, rozwaliłem ci twoją głowę. Nie mogę. O kurde, tam są moby, wiecie co? Muszę wyłączyć te moby. Peaceful na razie włączę, bo tam po prostu się spawnują w środeczku, nie? I wszystko zobaczycie, co tam jest, a ja tam przygotowałem. Dobra. Kolejna osoba to jest Pikachu. Dzięki, dzięki, dzięki jeszcze raz Nie! Ten królik nieszczęsny, ale on jest szybki. O nie. Patrzcie, on skacze, on za jednym hitem rozwala, nie? Ja muszę go zniszczyć. Nie, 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 nie. Uciekaj, uciekaj.
Jest! Rozwaliliśmy go. Kolejna osoba, Kinguśka, właśnie odsłoniłem i zobaczymy. O, jabłuszka, super. Jabłuszka się zespawnowały, super. Fajnie, będziemy mogli sobie właśnie teraz zjeść takie koks jabłko. Następna osoba to będzie... O, fuck. O, już myślałem, że coś strasznego, ale nie, dobra, lecimy z kolejnymi. O, znowu ten zombiak. Nie! TNT! Fuck! Ten Lucky Sword jest nieszczęsny jakiś taki słaby, co? Lucky Zero, okej. Kolejny Lucky Block to jest tak. To, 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 to. Wow. Ender, ej. Ender Perła, o kurde, będę mógł się sobie się tepnąć. Kolejna osoba, Nikola. Nikola, dziękuję ci jeszcze raz za to, że śledzisz te odcineczki i oglądasz, bo wiem, że jesteś dość aktywnym widzem, także mam nadzieję, że ci się podoba, że akurat na ciebie wypadło. Także zapraszam też do komentowania pod tym odcinkiem i O! I do łapkowania. Dobra, dalej lecimy teraz tak. Ja miałem zamiar odpalić właśnie ten portal, ale w taki sposób właśnie czekałem na kilof. Akurat się okazja taka przytrafiła, że kilof nam się dropnął. To wiecie co? Od razu sobie odpalę, żeby mieć właśnie tutaj. O, jest, okej. Dobra, lecimy teraz z tymi lucky blockami. Uff, to jest one is lucky, one is not. Okej, kolejny lucky block. Mam nadzieję, że one będą szczęśliwe, bo jak nie, to... Nie! O fuck, o kurde, się wystraszyłem. Wiecie co, od razu możemy skraftować sobie, tylko drewna nie mam, bo chciałem skraftować sobie zbrojkę, ale widocznie chyba nie wyjdzie. Dobra, lecimy z kolejnymi lucky blockami i zaraz zobaczymy, co tam będzie, kto tam będzie. Zaraz, czekajcie, czekajcie chwileczkę, zobaczymy, kto wypadnie. O, króliczki, dobra. Następne, następne. I teraz kolejna osoba to jest Stanisław Krysiak. Ogólnie dzięki, stary, za łapki i dziękuję za komentarz, fajnie, że wpadłeś. Nikola, właśnie dla ciebie mieliśmy rozwalić. O, jabłuszka, kolejny, nie, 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 nie. O nie, ty, nie patrzy na mnie. Ej, on na świnie patrzy, on na villagera. Dobrze, dobrze, idź, ja cię zwalę, stary. Idź, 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 no. Idź, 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 jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek. Tak, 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 tak. Tak, dobrze. I lecisz! Kurde! On został, będzie nas teraz atakował. Nie, nie wierzę, dobra. Kolejna osoba, Polska, Polska, dzięki. Nie, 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 ty nie możesz tu wybuchnąć, ty nie możesz tu wybuchnąć. Nie możesz tu wybuchnąć, bo rozwalisz mi mapę. Kurde, on leci za mną. Dobra, wiecie co ja zrobię? Tak. Spadł na dół, spadł na dół, ale jest w wodzie, o nie, dobra. Lecimy z kolejnymi. Kurde, miało być, nie, miało być peaceful na razie. Ale to się włącza, jak się jakiś spawnuje jakiś potworek. Dobra, co tam jest? Królik tam jest, okej. Lecimy z kolejnymi lucky blockami. To tak, będzie tutaj. Wow! Slime blokowy domek właśnie taki się spawnował, ale tutaj wcześniej jakaś skrzynka była. Ale już jej nie ma, no trudno, nie zobaczymy, co tam było. Lecimy z kolejnym. O, ale dupło, rozwaliło mnie. O kurcze.
Okej, słuchajcie, możemy lecieć z kolejnymi lucky blokami. Dobra, zostaliśmy rozwaleni tutaj. Nie, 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 co to było? Ja nie chcę tego. O kurde, weather clear muszę włączyć szybko, bo tak. Bo po prostu śnieg tutaj pada, to akurat jest taki biom, że właśnie śnieg tutaj się spawnuje, nie? Dobra. O, jest, tak, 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 zbrojka. Mi zbrojka się na pewno przyda. Ja wezmę sobie już od razu ją. Przydałoby mi się drewno, bym sobie zrobił diaksową zbrojkę, ale okej. O, TNT nie! Fuck! Walnie. Tylko mam nadzieję, że nie porozwala tam mi za bardzo, bo tutaj są kolejne osoby. Dobra, lecimy z kolejnymi. Teraz kolejna osoba będzie, kolejna osoba. Zobaczy, nie, to killer? To jest killer? Uciekaj. Ja nie, podejrzane są te króliki. Dobra, Piesio 19, dzięki jeszcze raz, stary, za komentowanie i za łapkowanie i za to, że oglądasz. Fajnie, że dotrwałeś do tego momentu. Jeśli tak, to napisz, że widziałeś, że jesteś wylosowany, to fajnie, no to zobaczę sobie, że właśnie, że oglądasz do tego momentu. Dobra, Piesio 19. Nie, TNT, stary, nie, kurde, nie uciekać! Ja cię nie mogę i znowu te TNT cholerne. Zobaczcie, ta głowa, kurde, nic nie zostanie z tej głowy, nie? Rozumiecie to? Guardian, nie, Guardian! Ej, co to było? Guardian, on żyje czy nie? Spadł, ale dobra, zobaczymy. Wiecie co, ja zatkam na wszelki wypadek na przykład gliną ten mość, tą fontannę, bo tam jak coś spada, to przeżyje, bo do wody akurat wpada, nie? Dobra, lecimy z kolejnymi lucky blokami. Pikachu już był. Dobra, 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 dobra. Beacon na razie mi się nie przyda. Dobra, te lucky bloki na razie są ok. Coś się tepnęło, kurde. Dobra, lecimy z kolejnymi lucky blokami. Może teraz te. Jeszcze musimy tam dużo lucky bloków porozwalać i zobaczymy, czy ja przetrwam to wszystko. Zobaczymy, czy mi się uda, ale w każdym bądź razie czuję, że będzie dobrze, będzie dobrze. Teraz myślę, że kolejną osobę by było trzeba wylosować, ale nałożę jeszcze budki w tym czasie i te lucky bloki. Bob! Kurde, on przeżył, on jest wykokszony. Myślałem, że TNT, o nie. Dobra, to jakoś trzeba tak zrobić. Tutaj jakiś skill z Bedwarsów. Niedługo się pojawi kolejny odcinek z Bedwarsów, super, super challenge, także czekajcie. Mam nadzieję, że czekacie, bo zobaczymy, że zobaczycie, że naprawdę fajnie wyszedł i naprawdę fajny challenge. Nie, mały Bob, nie, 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 kurde, gówniaku. Nie, on mnie zabił, zobaczcie. To jest ten mały Bob. Chłopie, uciekaj. Uciekaj, uciekaj. Nie. Nie, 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 ja chcę zginąć szybko, bo chcę się odrodzić tam na górze, a nie chcę wam pokazywać, co jest tutaj na środku, w dole, w tej głowie. Także zobaczymy, dobra, zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jeszcze jakiś ten zombiak jest w ogóle, czy on spadł na dół? Czy on spadł na dół? Okej, chyba go nie ma. Dobra, tą wodę trzeba jeszcze rozwalić. Także Ta płytka naciskowa nieszczęsna też jest taka, wiesz, podejrzana. Dobra, lecimy z te, jeszcze trzy lucky bloki. Nie, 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 jeszcze ten lucky block muszę rozwalić. Nie, uciekać! Kurde, i mnie zwaliły, no. Nie, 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 nie. Jezu, co za pech, nie? Dobra, time set, time set, day. Okej, time set day. Żeby się odrodzić w dzień, bo ja nie lubię tak nocy, po prostu nie lubię odcineczków z nocą, także mam nadzieję, że zostawiliście już łapkę w górę, bo chcecie być w kolejnym odcinku, tak jak właśnie na przykład Pikachu, czy Very Very, czy na przykład 519, okej. Lecimy tutaj, może z tymi lucky blokami, dobra, zobaczymy, bo to jest sam przód głowy, o wow! Konie, będziemy mogli mieć konie, nie, TNT, Boże, znowu, TNT, nie, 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 ja nie chcę tego, nie, ja zginę, ja zginę, kurde. Porozwala nam wszystko, rozumiecie to? Porozwala nam wszystko. <laughs> Dobra, ja zginę sobie tutaj szybko. I zaraz wracamy. Dobra, wiecie co? Ja będę chyba leciał z kolejnymi tutaj lucky blokami. Zobaczymy, co się tu zespawnuje. Znowu ten domek, znowu ten domek i koń, i coś mnie bije, kurde, co to jest? Halo? Widzieliście to? To ten osioł durny, przecież ja... Bo ja na niego wszedłem niechcący i zobaczcie, on mi się zespawnował w jakiejś ścianie. Dobra, lecimy do kolejnej osoby. Zobaczymy, kto to będzie, kto to będzie. To jest Deluki. Deluki już się pojawił na odcinku. Nie, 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 nie! Kurde, zabiło mnie, no zobaczcie. Co za pech, co za pech. Lecimy z kolejnymi osobami, zobaczymy, co tam się zrobiło. Dobra, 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 dobra. Nie, znowu to, znowu to. Nie, ja nie chcę ginąć cały czas od tego samego, no. Halo, co to ma być? Dobra, zobaczymy jeszcze tutaj będą jakieś osoby, myślę. Jest kolejna osoba, jest kolejna osoba, tak! Rajek, Rajek, stary, dzięki jeszcze raz za aktywność pod filmikami, kurde! I cieszę się, że naprawdę, że komentujesz i łapkujesz. To naprawdę jest bardzo motywujące i bardzo się cieszę. Dobra, słuchajcie, zostały nam jeszcze dwie osoby, tak, jeszcze dwa lucky bloki, zobaczymy, komu się jeszcze udało, ale żeby zobaczyć jeszcze to, musicie chwileczkę jeszcze poczekać, rozwalimy w tym czasie, o kurde, jeden lucky block wielki, dobra, super. Lucky Villager, spoko, jakbym miał diamenty, to bym coś kupił, ale za mało mam. Mam jeden blok, ale to jest za mało, żeby coś uzyskać pozytywnego. O, główka wypadła, zobaczcie, jaka fajna główeczka. Dobra, kolejne tutaj, tak, tak, tak. Wyobraźcie sobie, że było 130 łapek, wiecie, ogólnie i TNT 130 łapek wbiło właśnie pod tym filmem ostatnim, w którym pisaliście i właśnie teraz was wylosowywałem. To tak, to myślę, że w taki sposób zrekompensuję wam, jeśli będzie pod tym odcinkiem powiedzmy 150 łapek, to udostępnię wam właśnie tą mapkę z tą głową dealera i będziecie mogli sami sobie spróbować porozwalać te TNT tutaj. Ale to właśnie mówię, 150 łapek. No to także dobra, zobaczymy, czy wam się uda. Jeśli tak, to będę mega szczęśliwy, a jak nie, no to trudno. <laughs> Wasza strata, tak powiem. Wiecie co? Mi bardzo zależy, żeby rozwalić jeszcze te oczy dealera, chociaż jedno oko dealera rozwalić.
Ale zobaczymy, czy nam się uda. O kurde, jak tu ciemno, zobaczcie, jak tu ciemno. Wiecie co, te konie cały czas wszystko co się rozwala, ale zaraz idziemy do tego mózgu dealera i zobaczymy, co on ma tam w środku tej głowie swojej. Dobra, te dwa lucky bloki szybko rozwalić. O, coś cudownego, okej, ja tego na razie nie wezmę, ale w każdym bądź razie ja się wykopię tutaj jakoś. Muszę wziąć jakieś bloki. Czym się tutaj kopsnąć? Wiecie co, wywalę tak to i sobie wezmę trochę budulca, albo i po prostu się wykopię trochę na górę i wtedy się już będziemy kończyli odcinek i zobaczycie, jakie dwie osoby wypadły na sam koniec. Także mam nadzieję, że wam się podobało, bo po prostu jeśli wbijecie naprawdę dużo łapeczek, to zaraz się pojawi kolejny odcinek i myślę, że będziecie zadowoleni, że te lucky bloki są na tym kanale. Bo to jest naprawdę świetna zabawa, tak naprawdę. Nic nie wiesz, to jest takie tajemnicze, nie? Wiecie, że nic nie wiesz, tak naprawdę co ci wypadnie, ale czekasz i jesteś naprawdę zdeterminowany, by zobaczyć coś, czy coś szczęśliwe, czy nie. Dobra, słuchajcie, teraz zostały tylko dwie osoby, zobaczymy, czy wam się, akurat tobie, czy ty oglądasz, wypadło. Mam nadzieję, że tak, bo jeśli nie, to kurczę, będzie lipa. Dobra, słuchajcie. I teraz każdy ma zostawić łapeczkę, każdy ma zostawić łapeczkę i lecimy z kolejnymi dwoma osobami. Pierwszą z nich jest Brat Krwi BK, Brat Krwi BK i mam nadzieję, stary, że jeszcze raz zostawisz komentarz. Nie, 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 nie. I kolejna osoba to jest Vox.pl. Vox.pl, dziękuję ci jeszcze raz, stary. Dzięki za aktywność pod filmikami, bo naprawdę wiem, że jesteś aktywny. Słuchajcie, zobaczcie, co tu się od Janie Pawla, zobaczcie naprawdę, co z tą głową co z tej głowy zostało. Wiecie co, ja się udam, żeby wam pokazać, co tak naprawdę zostało z tej głowy. Na sam przód mapki. Tylko kurczę, jakby tu się dostać, wiecie co? Może jeszcze tego dużego Lucky Blocka rozwalimy, tylko nie wiem, gdzie jest przód, bo tam jest akurat tak zrobione, że chyba mi się wydaje, że tu, jak sfailuję, to sfailuję. Kurde, sfailowałem. Dobra, wiecie co, chyba by było na tyle. Zobaczcie, jak ta głowa <laughs> wygląda tak naprawdę, z niej tak naprawdę nic nie zostało. Mózg został doszczętnie prawie rozwalony, jeszcze rozwalmy już do końca i mam nadzieję, że to wszystko już się skończy. Mam nadzieję, że będziecie czekali do następnego odcinka i widzimy się następnym razem. Ja jestem matrunerPL i mam nadzieję, że wam się podobało. Także trzymajcie się serdecznie i do następnego razu. Do usłyszenia, pa!